Szef Ubisoftu odpowiada na petycję Stop Killing Games. Cytuję: wsparcie dla wszystkich gier nie może trwać wiecznie. Ktoś tu znowu czegoś nie zrozumiał. C E O Ubisoftu Yves Guillemot odniósł się do rosnącej fali krytyki wobec decyzji firmy o wyłączeniu serwerów starszych gier, w tym The Crew i XDefiant. Komentarz pojawił się po tym, jak unijna kampania konsumencka Stop Killing Games przekroczyła próg miliona podpisów, domagając się praw graczy do zachowania dostępu do zakupionych tytułów nawet po zakończeniu ich wsparcia online. Podczas niedawnego spotkania akcjonariuszy Guillemot przyznał, że wsparcie dla wszystkich gier nie może trwać wiecznie, podkreślając jednocześnie, że Ubisoft robi wszystko, co w jego mocy, aby zapewnić graczom i kupującym pomyślne warunki. Zaznaczył, że firma zawsze zapewnia szerokie wsparcie przy premierze gry i oferuje wiele usług, aby zapewnić dostępność i możliwość grania dwadzieścia cztery godziny na dobę. Przecież kampania Stop Killing Games nie domaga się wiecznego wsparcia technicznego dla wszystkich gier, ale postuluje wprowadzenie planów zakończenia cyklu życia gry, na przykład poprzez dodanie trybu offline. Co ciekawe, Ubisoft już zapowiedział takie rozwiązanie dla The Crew dwa, choć oryginalne The Crew i inne wyłączone gry takie jak XDefiant nadal pozostają niedostępne.